Zaraz obczajmy content, bo mówię, jeszcze nic. Ej, to jest toty? No właśnie, czy trafił ktoś już z was toty? To jest podstawowe pytanie. Czy ja będę pierwszy? Dobra, powolutku będę otwierać. No nie oczekuję, szczerze mówiąc, toty. No ale jak wypadnie, to nie będę płakał, nie? Jakieś fajne foderki z tych pików i potem będę miał te paczki 83 plus atakujących. No ja w ogóle nie grałem przez ostatni tydzień, Kuba ci powiem. Nawet rivalsów nie wbiłem ulepszeń. Dobra, piki, jak to piki. Niczego nie oczekiwałem, ale wiecie, zrobiłem se, żeby po prostu były. Dobra, 8 piątka najlepsza i trzy paczuszki jakieś. Nie wiem, czy jakieś są paczki za coinsy, w sensie takim, że za 10 coinsów na przykład. Dobra, jest za 10 coinsów. Za Freezy Dana podobno każdy dostał, ja nie mam jeszcze chyba. Dobra, lecimy z tą linią ataku. No, nie ma tutaj toty. To jest Zane? Nie, to jest Grealish. Zaraz obczajmy content, bo mówię, jeszcze nic. Ej, to jest toty? Co to jest? Hurricane jakiś? I co to kurwa jest? Powiedzcie mi. O kurwa! <laughs> Ja pierdolę. Co tu się... <laughs> Ja pierdolę. <laughs> Nie. Jaki film będzie, ja pierdolę. <laughs> Kuźwa, nie zachowałem żadnych paczek. Nie zachowałem żadnych paczek. Nie zachowałem żadnych paczek. Zrobiłem 3 losowe paczki. Z drugiej leci toty Mbappe. O co tu kurde chodzi? Się pytam poważnie. Ja myślałem, że to Harry Kane nominacja jakaś, ty. O co tu chodzi? Nie wiem, czemu ja się aż tak cieszę, no ale kurde. Czajcie druga <laughs> Nie, to się nie stało. Ale mocny odcinek będzie. Mbappe toty. Ile on kosztuje? <laughs> Ja pierdzielę. Ja pierdzielę. Nie ma na rynku. Nie ma. <laughs> Ja żadnych paczek serii nie zachowałem. Mówię wam, o 18:50 robiłem te paczki. Te paczki no. Ulepszeń ataku. <laughs> Nie, no kurde. <laughs> Nie mogę z tego, serio. Z paczki atakujących 8-3+. Słuchajcie, trafiłem Mbappe toty i to nie jest bait. Nie no, ja ogólnie myślałem, że Harry Kane nominacja, nie? I tak się nie jarałem, bo patrzę, Anglia, napastnik, A czy to właśnie byłoby dobre, bo ja robię skład Bayernu, ale to słuchajcie, no chyba zrobię też se skład normalny, no bo kurde, Mbappe toty nie grać, no to wiecie. Nie no, ja nie wierzę. <laughs> To w ogóle skład Śląska, mama tu Mbappe toty wyleciał. O co tu chodzi? Patrzcie, akurat napastnika nie mam. Może Mbappe grał w Bayernie kiedy? <laughs> Mbappe toty. Przecież ta karta jest chora. 99 tempa, 98 wykończenia, mocne strzały, zagranie z fałsza, szybkość. Słuchajcie, zaraz będziemy go testować ogólnie. Mecz testowy Kylian Mbappe toty. Mecz historyczny. To nie jest bait, to nie jest clickbait, naprawdę trafiłem Mbappe toty. Chyba że będę <laughs> grał składem Bayernu i Mbappe toty. Nie, no to jest chora karta, słuchajcie, to jest chora karta, to ja w ogóle nie muszę padem ruszać w ogóle. Mi się wydaje, że Mbappe toty chyba bardziej przyciągnę mi. Nawet jak będą już wiedzieć kogo, no to i tak zobaczyć reakcję i czy serio trafiłem. No patrzcie, co to jest za karta. Ja tylko strzał robię i jest gol. W ogóle chłopco 3 strzały ma i w końcu strzela. Absurd, że ja to przegrywam, no ale ja się nie mogę skupić w ogóle. Na stówę on napisze do mnie po tym meczu, jeśli wygra, a zakładam, że wygra, że coś w stylu noob, a mam Mbappe. Nie no patrzcie, nie mogę po prostu, to jest poezja. To jest czysta poezja, co on robi. XD. <laughs> Nie mogę, co to jest za karta, no. Jak można być tak dobrą kartą? Dobra, damy mu zobaczyć, że Mbappe toty mam. Gdzie z takim wynikiem 9-1 oceny? <laughs> 9-1 oceny napastnik. Jak można mieć napastnika 91 oceny? 1 playstyle plus. <laughs> 1 playstyle plus chłop ma. Jaki frajer. Jak można mieć napastnika jednego playstyle'a plus? Pff, do <laughs> Mbappe co nie trafił w ogóle. No patrzcie, co ma mapę. Ma pępę. Ma kępa. To wystarczy piłkę podać i gol jest. Jeśli oczywiście się nie wywalił własne nogi. Kylian Mbappe, maestro Kimpembe, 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 maestro Kimpembe, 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 Kimpembe. Nie no, ta karta jest powalona, widzicie, co on robi? Czy wy widzicie, co on odwala? Czy wy to widzicie? Czy wy to widzicie? Co on robi? Jeszcze chłop ma herb Barcelony, a go Mbappe upokorzył.